Obiecałem, że odpalę ci wspomnienia na tym filmie.
Mhm.
Zagramy w Party Gamesy.
O kurwa.
Chłopie, to będzie... W ogóle cześć wszystkim na kanale Kebab Games, znów ponownie z RZEMPIKIEM. Kolejny odcinek, jak gra...
Oni mnie mają już dość.
Pewnie tak. <laughs> Sądzę, że tak.
<laughs>
Tym razem gramy w coś, co uwielbiałem, jak byłem młodszy. Mam nadzieję, że zaraz wejdą osoby, że nie jesteśmy jedynymi, którzy jeszcze pamiętają o tym trybie.
Nie, ja na live'ie normalnie grałem, ale nie o tej godzinie, tylko z godzinę wcześniej.
Dobra, no i generalnie będą tutaj na tym trybie różne minigierki. W sumie nie pamiętam większości z nich, ale mam nadzieję, że będzie fajnie. Wiem, że grałem to z kumplami jeszcze. Ostatni raz, wiesz, kiedy to grałem? Chyba z 2-3 lata temu?
Ja pierdolę.
No, mi się wydaje, że ja chyba ostatni raz w 21 roku to grałem. Niewiarygodne.
O nie.
O kurde. Jesteśmy w trójkę w ogóle.
Tu będą nas napierdalać z armat. Jak w trójkę.
No w trójkę jesteśmy. No dobra, gramy w trójkę.
To nie XD.
Ej, chodź go i rozwalimy.
Nie, no nie da się tak.
Tutaj widziałem jakiegoś gościa, który raz tak stanął sobie na boku centralnie, nie?
No.
I przetrwał.
To centralnie staję na boku, mam to w chuju.
Dobra, zobaczmy, co wyjdzie.
Dobra. Ciekawe, czy się na mnie striggeruje.
Robi się ciężej, robi się ciężej. Uj, to bardzo ciężej. Ty, ja przez te particlesy nie widzę kompletnie. Uj, ta laska zniknęła już. <laughs> Ja przez te particlesy nie widzę.
No bo zginęła. O kurwa! Prawie na ryj dostałem.
O kurczę piórko.
Kurwa, zgiń!
Nie mów mi tak. O, diamenty, diamenty.
Kurwa!
Zdechłeś?
Tak. 3 sekundy zostały.
Wygrałem.
O!
Wygrałem.
O! W tym przepierdolę.
A, bo to się punkty w ogóle zdobywa, dobra.
Mhm.
Jestem frajerem.
Tak.
To porządnym, no.
Spoko, ja też.
No, Jezu! Chłopie, chłopie, obudź się, Kamil! Wake up, wake up.
Kurwa! No nie, dobra.
O, Odesajdik się odpalił.
Już to wygrasz, już to wygrasz.
A gdzie ta laska jest w ogóle? <laughs> Ona sobie poradziła? Jezu, ona za tobą. Ty, ona z shiftem skacze.
Dobra.
Mamy to.
Tak? Ona z shiftem skacze?
Zobacz, co on robi w ogóle.
Ja pierdolę.
Laseczko, lasencja cię drugi raz pokonam. Nie.
<laughs>
Ty, ona sobie nie poradzi w ogóle w życiu, mi się wydaje. Jak ty, no gdzie ty z tej perspektywy chcesz przeskoczyć?
Czy da się? Tylko...
Może i się uda.
Nie, co się dzieje? O, idzie dalej, idzie dalej, no. I teraz tutaj skaczemy. Pięknie, pięknie.
<laughs>
Dobra, jest. Nie, doszła, doszła, doszła. Super. 6-4, ty no, wygrywam z tobą. Mówiłeś, że to grałeś ostatnio.
No wiem. No tak.
Czym jest Momo?
Zaraz zobaczysz.
Dzięki za informację. Aha, dobra. O ty gnido, o ty gnido. Tu laskę to zamykam.
Essa, jesteś zamknięty. <gasps> Ty kurwo! Ale mnie przymknęła, ja pierdolę. Nie, wy macie więcej. Ja się zająłem tobą, a ona mnie zamknęła. Ona wygra.
Ty, ona nas rozjebie na mózg.
Tak, ona nas rozjebała ogólnie. Ty mnie też, bo ja się zająłem tobą, a ona mnie zaczęła wyzywać.
Dobra, ja będę miał drugie miejsce.
No tak, no. Co mi się szczerze za bardzo nie podoba.
Chociaż pytanie, czy ja z nią powierzchniowo nie jestem czasem tak na styk?
Chuj wie.
No, pytanie teraz. Chyba to masz szybsze paluszki w tym momencie. Ta, został ostatni czas, dobra. Szybciutko, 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 ty im więc...
No ja już lipa. Przegoniła mnie, ja pierdolę.
Pierwsze miejsce?
Ta.
Dziękuję. Szybsze paluszki miałem.
O!
<laughs> Waliłem.
O!
Frozen Floor, nie wiem, czy to plega.
Zobaczysz.
No, dzięki za informację, chciałbym wiedzieć.
Ty kurwa. Ja pierdolę, nowe dwójkę się strygowa. Ty kurwo. Dawaj tą kurwę. No i co mnie kurwa? Nie, jeszcze ta. Czekaj, bo ona! Ty kurwa śmieciu! Ale śmieć jebany z ciebie jest!
<laughs>
Ale ty jesteś śmieć! Oby cię zabiła, oby cię zabiła. A, ty ją pierdolniesz. Ale ty jesteś fajka niemyta. Jaka ty jesteś fajka.
Ty się z nią ścigaj, bo ty masz tyle samo punktów co ona.
Wal się.
O, to pamiętam, skakanka to była.
To jest zajebiste, no.
Dobra, ja tak stanę, żeby ją zablokować jej widoczność. Ej, dawaj ją, blokujemy ją.
Ty jest się zablokuj.
O, tu jest boost jump, okej, nie wiedziałem. Zdechłem.
Co za kurwa śmieć.
Jak kretyn.
Dobrze. Dobrze. Teraz niech ona jeszcze przegra. Ja cię powoli będę doganiał.
<laughs> No, ty Erkę ma z tyłu w ogóle. Spójrzcie, jakiego mam skina. Ja mam takiego cudownego skina.
Ja mam najlepszego skina na świecie. Pamiętasz, kto mi go robił?
Nie.
I dobrze. Ty kurwa, fajko.
Dobra.
Nie powiem ci. Nie dostaniesz tej informacji.
Nie zamierzam walczyć o tą informację.
No kurwa, niech to się przyspieszy w końcu. Bo można tak kurwa skakać i skakać. Weź ty kurwo zgiń.
Ty, a ty musisz przeklinać w każdym zdaniu?
Dobrze, weź ty dziadu zgiń.
Piesek, a ja ci nie zajmę teraz tobą. Ty byłeś na dworzu przed chwilą. Co mi piszesz tutaj? Co mi piszczesz? Co mi piszczesz?
No widzisz, pies cię kocha. Jedyna osoba, która cię kocha.
No nie, jest jeszcze ktoś.
Ej, ogólnie to teraz ty nagrywasz, co nie?
No.
Dobra, nie, bo no, wystraszyłem się, nie, wystraszyłem się, że wiesz, że miałem nagrywać, a nie nagrywałem.
<laughs> Myślę, chyba martwiłeś się, że nagrywać. 7 minut stracone.
No ja pierdzielę!
Ty, no weźcie to w końcu przegrajcie.
Weź ty umrzyj. No
Już 43 skoki zrobiliście, no proszę was. O! Przyspieszyło. To ona nie jest taka dupna, jak ja myślałem. Se radzi.
No nie.
Jeszcze ciebie zaraz przekona.
Ale to jest trudne w skakaniu.
Pokona, nie przekona. Przekonać może do swojej racji.
Przekona.
Ciebie to akurat bardzo łatwo, bo twoje argumenty to operują na dwóch samogłoskach.
Tak.
No i pokonała cię?
Co?
Pokonała cię jeszcze.
Ale czemu niby?
Jezu, ty katastrofa.
Ale czemu? A nie, mamy po 3, debilu, mamy po 3, czyli obaj wygraliśmy.
Okej.
Nie, nienawidzę tej minigry.
Pamiętam to, pamiętam to.
Przegram to.
Dobra.
No kurwa, nie mogę żadnej tej. Chodź tu, chodź tu. No chodź tu, ty kurwo. No chodź tu, kurwa!
<laughs>
Nie no. No chodź! Dobra.
O Jezu, zapomniałem, że na tej wersji jest
Co?
głupia wędka. Raz przytrzymujesz dłużej i to Kurwa, co się dzieje z tymi... Ej, one są irytujące. Dobra, chuj z tą świnią. A to mało, jak złapię? No, do środka. Pięknie.
Z suką.
Tą malutką chcę złapać. Super Bacon! Chcę wiedzieć, kim jesteś, Super Bacon! Boże!
Dawaj tego super pekona, kurwa!
Wygrałem?
Nie, to teraz jest utrudnienie. Prawie. Kurwa!
Ona wygrała, ile miała punktów?
Przestań, przestań, nawet mi nic nie mów. O, to jest zajebiste akurat.
<laughs> 16, 12, 10. A, to muszę iść za tym światłem chyba.
Tak.
No bo póki co jest jedna droga. Chyba w złym kierunku ja, zobaczymy zaraz.
Dobra, ja mam Essa ugrane. Tak. Dobra.
Byłem drugi. Ja dosłownie za tobą szedłem, mogłem pewnie w innym kierunku pójść.
W końcu, w końcu, w końcu. Nie, tu trzeba było tu. Tutaj nie masz innego kierunku, tylko musisz do tej.
Nie, jest kilka opcji dojścia, widzisz? Każdy ma swoją, ja być może znalazłem ciebie najpierw.
No tak, no.
Dobra, ty na tym samym poziomie co ona jesteś, świetnie.
Dobra.
Frodo, ale ja się tobą nie zajmę, proszę wyjść.
A, ale już cię nie dogonię.
Wyjdź z pokoju, bo ty mnie piszczesz i mnie irytujesz.
Ale jak my mamy najwięcej ten... Ręką czy one koszą? One koszą, dobra.
Uuu, okej.
Dobra, czyli one koszą, okej.
Aha.
No kosisz jak najwięcej trawy, no.
Ej, ja do dupy jestem w ogóle w tym. Jaki ty masz tak dużo?
Jestem kurwa prosem w tą grę.
Ty dobra, prześcignąłem ją. I widzę, że ciebie doganiam. Ja nie wiedziałem, że tak można w ogóle trawą.
Można, można.
Dobra, nie, prześcignę ciebie.
Jak coś, to nie musisz łapką, ona sama kosi, nie musisz ręki dawać.
Ta dupa, wiem o tym, że muszę.
Nie musisz, ty debilu. No puść sobie rękę i zobacz.
No ja mogę więcej chyba tak robić, wiesz?
To nie musi. No nie! To tak nie działa, tylko ta krowa ścina ci.
Dobra.
Pięknie! Ale i tak ugrałeś. 3, 4 punkty więcej miałeś, tak, 4 punkty więcej miałeś.
Co, koniec? Koniec? Wygrałem, dziękuję. Pierwszy mecz wygrany, ale to była prosta gierka.
Dobra. Tak, tak, tak.
To była prosta gierka.
Lecimy na nowo, lecimy na nowo. Lecimy na nowo. Kup sobie butlę z wodą.
Mam nadzieję, że będzie więcej osób.
No, fajnie by było. O, dobra.
Fajnie, bo jakbym wyszedł z tej
Jeszcze niech dołączą ze 2, 3.
ciemnicy. Tu.
No bo ogólnie Hypixel ma mega głupie dołączanie, wiesz?
Ty, no to doszły nowe osoby.
Dobra, i oby nie wyszli teraz. Jak nie wyjdą, to będzie super.
No.
Dobra, teraz na 8 osób będzie grubo.
8 na 8, dobra. Ćwiczymy, walczymy.
O nie.
Czy to było Slither.io?
Ta.
Okej, shiftem mogę przyspieszyć. O Jezus Maria. O, tutaj ścigamy frajera. O Jezu, ja myślałem, że mogę przyspieszyć. Jestem debilem, jak ja jestem debilem. Myślałem, że mogę przyspieszyć za pomocą shifta, a ja zwolniłem.
Nie no, za pomocą shifta przyspieszysz, tylko musisz mieć... A nie! Ono samo przyspiesza, jak masz paliwo, to ci sam przyspiesza. Coraz dłuższe się robią.
Jest tak ładny, o, przybliżę.
Nie wierzę! Nie zdążyłem uciec, ale zabiłem, zabiłem, dobra.
To był ładny kadr.
Zabiłem jedną osobę chociaż.
To był ładny kadr bardzo.
A co, masz shaderki w końcu?
Ta, nie shaderki, tylko po prostu na Optifine zrobiłem ładny kadr.
A, dobra. Dawaj, lecisz! Jezus Ben!
Tu gościu się będzie z myślami ścigał, chociaż nie, on da radę.
Jezus, Jezus Ben. No teraz coraz dłuższe się robią. On jak się zablokuje, tak będzie w dupie, no nie? Ten niebieski mógłby go teraz, no...
Zanim się zablokują, jeszcze trochę minie. To jeszcze trochę minie, to jest takie proste. O, nie, oj, ten żółty jest w dupie, żółty jest w dupie.
Tak, no. Patrz, jak się ten wpierdolił, no żółty się wjebał mega. I teraz oni muszą pomiędzy sobą jakoś...
Niebieski da radę, niebieski wyjdzie. Brązowy tak samo, ma dużo powierzchni. Aż brązowy, kurde, brązowy...
Ale one już nie znikają bloki, już nie znikają bloki, także już, w sensie tylko ich, nasze już nie znikają, także oni są trochę ogólnie w dupie, że tak powiem.
Nie, obydwoje wiedzą, jak gospodarować powierzchnią.
Dobra, brązowy... O, myślałem, że brązowy przepadł. Ja pierdolę.
Nie, zobacz, oni mają sporo terenu jeszcze, chociaż niebieski... No, niebieski trochę w dupie jest. Chociaż teoretycznie ma wyjście z tej sytuacji bezsensownej.
Brązowy też, brązowy też, brązowy też. A no, tam żółtym by się musiał przejebać.
Dobra, niebieski przegrywa chyba. No.
Ta. Dobra. Pięknie.
Ja byłem pierwszy chyba od palta, 0 punktów mam w ogóle. O, jest skakanka.
No, ale to nikt nie dostaje, tylko pierwsze 3 miejsca.
Skup się, Kamil, żebyś się nie odpadł, jak wtedy, za pierwszym razem.
Ja pierdolę, za szybko skoczyłem. Dobra, cicho.
Zjeżdżaj ode mnie, kałganie. Ile jest osób? O! No, zaraz będę mógł mieć jednego punkta, jak ktoś się spierdzieli. Zjeżdżaj ode mnie.
Dobra, ja sobie...
Jest, odpad, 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 odpad.
Dobra.
Będę miał jednego punkcika. Let's go.
A bo masz, jest... Nie, no tak, bo jest 2 z 3, no. Ajajajajaj, lipa. Dla mnie to jest niedobra informacja, bardzo niedobra.
Już cię prześcignąłem. Ja ważne, bym tylko ciebie prześcignął. Dla mnie to jest najważniejsze.
Ty fajko, ty skubańcu.
Bo ja muszę się dominację wykazać tutaj w tym odcinku.
Tak, dominację, dominację.
No tak, intelektualną jeszcze tutaj, kurde, w gierce, nie?
Intelektualną, człowieku, jak ty intelektualnie jesteś na poziomie zygoty.
<laughs>
Zatrzymałeś się intelektualnie na poziomie zygoty i ty chcesz mnie przegonić. Gorzej jak mnie przegonisz, w sensie wygrasz, to wtedy będzie, że ja się zatrzymałem na jeszcze gorszym. O! I czemu nam takich szybkich nie dawało?
Please just die. Patrz, jeszcze mu odpiszę, nie?
Będziesz miał 3 punkty, kurwa. Będziesz miał 3 punkty. Będziesz miał 3 punkty. Jeszcze 3 skoki i będziesz miał 3 punkty.
Oczywiście. Nie, nie, kurwa, no oczywiście.
Jaka jebana! Jaka ciota! Ciota! Co to jest?
Co to jest?
A, zdobądź punkty lądując w basenie i nurkujesz na bloczki, no.
Pamiętam! Tak, tak, tak. Im bliżej bloków stajesz, tym więcej punktów zdobywasz. Ej, ładnie, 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 dobra, zagrałem to. Kurwa. Tu se stanę, git. Tu se drugi, pięknie. I se kolejny stanę tu. Cudownie. I se kolejnego stawię tu. Zajebiście. A teraz... O, i jest dobre miejsce do położenia. O, tak.
No ja też mam zajebiste. Pyk.
Dawaj, pięknie. Ale se punkt nazbieram. Ale se punkt nazbieram.
Pyk. Kurwa. Pudło.
Uuu, cudownie.
Nie, mam 2 pudła. Pyk. Ja nie mam tych dwóch pudeł. Nie wierzę. Tyle brakowało.
Czemu mam tak mało?
Nie.
Ja mam dobre punktacje. Ej, what the fuck? Czemu tak malutko mam?
Nie, no teraz to już na pewno nie dogonię, no.
Jakim cudem?
Kurwa.
Miałem bardzo dobrą punktację.
Ile miałeś?
Kilkanaście może?
No piszę ci.
Ja miałem? 10.
Ja miałem 15, no to jesteś kurwa pizda.
A, wy się będziecie chować teraz, no dobra, no to spierdalajcie. No to w chuju.
Tak, widzę, że leci za mną. Czemu i nie rozumiem w ogóle, czemu ja musiałem zdechnąć?
<laughs>
Szczerze, ja tego trybu nigdy nie lubiłem.
Teraz ja zdechnę, zobaczysz.
No tak, bo masz mało HP. <laughs> Jak para olimpiada to wygląda.
No chyba cię fiut opuścił!
No i ten gość to wygra.
No, no bo on się wyczaił na ostatni ten. No, on się wyczaił po prostu. No bo to jest minus taki, że tu można... Powinno być tak, że jak stoisz w jednym miejscu, to cię napierdala.
Powinno być tak, że jak zabijasz kogoś, to się regeneruje życie.
O! O nie.
Dobra, mam przygotowane.
Teraz by się cheaty przydały.
Dobra.
Widzę, że ktoś jest kurwa niżej.
Full skupienie, full skupienie, full skupienie. Słyszę, jak się z gościem ścigam.
To ty się ze mną tak ścigasz, stary. Idziemy łeb w łeb. Ja pierdolę, tu jest jeszcze jeden.
Właśnie chyba tego jest więcej niż kiedyś. Mi się wydaje.
No, jest o wiele więcej niż kiedyś.
Ej, to fajne. Bo można sporo nadrobić.
Mega, mega.
Bum, pierwszy.
Nie wierzę, dobra, czyli ty się ze mną nie ścigałeś. Nie wiem ile kurwa, nie wiem ile mi ten. Ile masz gwiazdek?
4 punkty mam, ile?
4, ja mam 2.
4, 4.
O nie! Ja zawsze to w to przepierdalałem, zawsze byłem w to chujowy.
A, zabijać zwierzęta i
Tak. Tak, mają minus 50, tak.
niektóre dają właśnie punkty takie gorsze. Jest, dobra. Punkcik. Punkcik, punkcik, plus 3. Plus 3. Cudownie.
Ja tylko zawsze uważam na kurczaki, żeby ich nie jebnąć na tych minus 50, bo będzie cipa.
No te krowy to są porąbane. Mam krowę? Zajebiście. Kurwa, zabiję minus 50.
Kurwa, jebłem minus 50!
Ja tak samo, ja tak samo.
No dobra, no to już chuj.
O Jezu, ja byłem na prowadzeniu chyba.
No ja właśnie też, no i jest lipa ogólnie.
O chłopie.
Już teraz już chuj, teraz już chuj.
Prawie, prawie, prawie bym spierdzielił jeszcze bardziej.
Nie, drugie minus 50, już chuj. No, ja już jestem w dupie. Ja byłem w dupie. Ja dwa razy minus 50 dałem.
Nie nic zdobyłem. Kurde, raz.
Miałbym 50. O, najlepszy tryb!
Crafting.
Ta. Mega zajebisty tryb.
Nie pamiętam, jak się używało wszystkiego. Żelazo. Raz, dwa, to było...
3, 4 i 5. Dobra, szybko, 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 szybko.
8.
I kurwa 8 pojebę. 8, ja pierdolę, la 5, 6, 7, 8, no to już chuj, już nie nadrobię. Nie nadrobię już, już nie nadrobię, już chuj jest. Teraz to.
Kamcio, coś się z tobą dzieje.
Ja pierdolę.
Kurwa, zapomniałem, że to musi być więcej tych.
Dawaj, dawaj, dobra. Raz, dwa, trzy. Cyk, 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 cyk. Szybciej, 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 Krystian. 3, 6, 7.
4, 5, 6, 7, 8 wziąłem znów ponownie. Nie ma problemu.
4, 5, 6, 7, 8. Dobra.
Raz, dwa, dwa, trzy, cztery.
Kurwa, no czemu tego nie wziąłeś? Ja pierdolę.
Co zrobiłeś?
A widzę, że jesteś szybszy ode mnie ogólnie. O jedno jesteś szybszy. Ta.
Skoczyłem. Pierwszy byłem? Nie, drugi.
Mówię, o tak, o jedno byłeś szybszy, pierwszy byłeś, no.
Pierwszy.
I ja cyk i wygrałem, dobra. Ajajaj.
Ej, jestem drugi w tabeli, mam 7. miejsce. 20 punktów.
Tak, widzę, widzę, 7 tej. No ja już teraz nie zdobędę. O, to już chuj.
No, a teraz się nie walisz tylko na tym. Fajnie.
Kurwa, ale ja skupienie robię, proszę cię, nie popierdol.
Czemu ja tak się wywalam na takim czymś? Nie rozumiem. Spacja nie działa? Ty się uwzięłaś na mnie, spacja?
Dobra. Bum, byłem trzeci.
Nie, dupa. Nowy rekord, spoko, tylko jak kaleka szedłem.
Ale i tak wygrałeś ze mną, bo masz 7, ja mam 4.
Kolejna dominacja, kolejna dominacja, dziękuję.
Kurde.
Dziękuję serdecznie. Dobra. Cóż, dzięki wielkie za obejrzenie.
GG.
Do zobaczenia i cześć.
Elo!